Pełtnik. Swok Jano był ostatnim pełtnikiem na Orawie. A pełtnikiem to nie mógł być byle kto. Jako gwarzył mój dziadek, to trzeba było być takim jako babiogórskie jedle twardym, mocnym, sykownym, a do tego honorowym i ucynnym. Bo orawski pełtnik musiał w gości udzierzeć Orawę, rzekę wartką, a i faleśną, co niejednemu zycie wzięna. A nie wiem, czy ty wiecie, co to były pełty, bo ludzie wartko zabacują. Dzisiok to zyje się lekutko, a downi to na chleb trzeba było ciężko robić, a i sukać go precki od Orawy. Pełty to zbite do kupy okrzesane drzewa, jedle, smreki, a i tys buki. W jednym pełcie mogło być ich dziesięć, a gwarzo ze nawet dwaścia. To już były takie dwie pełty zbite do kupy. Pełty spustali rzekami na wiesnę, kie sła wielgo woda, abo ty zbudowali takie tajchy. Dzisiok to by powiedzieli tamy, takie, co by wodę podnieść, a potem sykownie puścić jedne pełtę za drugą. Kie były większe pełty, to pływali dwaj pełtnicy. Przednik, ten najważniejszy, co prowadził, chłop musiał być tęgi, a i niczego się nie bać. Drugi to zadnik, bo na zadku pełty stał. Ten lekutko wiosłował, a i słuchał przednika, on tys podkładał do ognia, bo na zadzie pełty mieli taki sparchecik. Co to jeść na nim uważyć mogli, a i w nocy łogrzać się, kie spali kasik przy brzegu. Najczęściej z pełtami pływali do Kralowian, ka Orawa idzie ku Wagu, ale byli tys i tacy, co szli het na dolno ziem jazę do Pesztu. No, ale to już byli pełtnicy nad pełtnikami, bo znali tajniki syćkich rzyk, Orawy, Wagu, a i Dunaju. Nie chcę się tu chwalić, ale takim pełtnikiem był mój swok Jano. Na Orawie jest początek wody, ale koniec chleba, tak gwarzyli nasi dziadkowie. Ale tak po prawdzie to ta woda dawała chleb. Z pełtami urobić się trzeba było dużo i ciężko, ale kiedy z Orawą pełty posły na dolno ziem, to nazad dudki się wracały. Swok Jano ta nie miał lekkiego życia. Od maluczka musiał służyć u hrubsych gazdów, u Zyda Hermana, na farze. Kie zacon robić z drzewem, a i z pełtami, to ta już było lekcy. Od piętnastego roku życia wdy na wiesnę płynął dołu Orawą z pełtami, co by nazad przynieść ze sobą pieniążki na życie. Kie wracał, to ta jeszcze chytał się selijakie roboty, były takie roki, co na Lipnicę się wrócił z pierwszym śniegiem.
Pełtnicy, pełtnicy, zima się już kończy. Idzie dołu woda, idzie kuwom śleboda. Tak se śpiewał. Może i pełty dawały człowiekowi ślebodę, kie tak się płynęło między wierchami, woda niesła wartko, wiater dół, to się zdało, że cały świat może być twój. Ale tak doprawdy pełtnictwo to była ciężka robota. Orawa rzeka, co się jako ciupaska wbijała w doliny, między skolami szukała swojej cesty. Roz jako młode dziewce caluszko się zwyrtała, roz kieby babicka staro płynęła se pomalućku, co by naroz jako burka się zerwać i targać skolami, brzyskami, korzeniami. Ze syczkich miejsc na Orawie najczęściej się pływało tam, ka było najpiękniej, w Kralowiańskiej Dolinie. Tutok wysokie brzyski miały się ku sobie, przymilały się, prawie chytały się za rączki i śpiewały do siebie, jako jucha z naholi ku swojemu dziewczynciu. Ej, ale ta krasa mogła zabić. Żaden pełtnik nie pozierał po wierchach. Woda w rzece tak wrzała, dudniała, a zawodziła, jakoby kasik na dnie diabeł łogień podkładały. Kiesik swok płynął Kralowiańską doliną. Wiesna była paradno, słoneczko cieplutko grzało, brzegi Orawy się zzieleniły. Zdało się, że pełty wpływają do raju. Naroz swok poczuł, jako pełty z cymsik się pasują, jako się noremnie siłują. Ej, zaczyno cosik nimi wodzić. Roz do przodku, roz do zadku, potem pełty stanęły, co by naroz zwyrtnąć się ostro, jako w piekielnickim czardasiu. Swok z całej siły wiosłował do prawa, do lewa, do przodku, do zadku. Mocował się z Orawą, kieby z jakim ciertym, ale już wiedział, że sam nic nie narobi i krzycy do młodego parobka zadnika Jaśka Wyrcule. Dzisiok ujek Warcula ma już dziewięćdziesiąt roków i jeszcze se fajeckę siumnie kurzy, a w te chłopocek młody, może czternaście roków miał, no i swok krzycy do niego, ale on tam nic nie słyszy, a w oczach ino strach, taki co chyto zagarło. Dobijoj do lewa, do lewa, chytro! Swok drze się do Jaśka. Jasiek ino usłyszał sum wody, a ta woda już była w nim samym, targała nim, bo jako gwarzył mi swok Jano, w życiu to nie ma się czego bać, bo co tam, ino życie możemy stracić, a życie to ino łogienecek i nie ma co se przybierać do głowy, ale kiedy człowiek już się ta boi o siebie, to syćko co koło niego, to ta strach go chyci, już nie puści, a wte to człowiek jako urwano struna w basak. I dziadek dresie do Jaśka, do lewa, do lewa, ale Jasiek nic ino pozierał w wodę i chudok nie wie, ze pełty posły na skole ostre i twarde, co naroz wyrosły z wody. Pełty w te przeokropne skole z caluśkiem impetem udarły. Huk strasny i swokiem tak norymnie wysarpało, Ale dzierżał się mocno, nie puścił, a pełty to się wyprościły i sły se naroz paradnie, kieby nic takiego zaś się nie stało. Swok pozierał do zadku, a tu Jaśka nie ma. Widzi go we wodzie, jako nim prasko mrawi i tardze, ze zaroz be koniec. Nie namyślający się hipnął do wody, a pełty puścił dołu wodą i zarożicki się łozbiły łoskole. Kie się już jako tako do brzegu z Jaśkiem dostali, powiedział jedno. Zycie jest rokse jako drzewo. Trza wdy dzierżeć się razem, bo inaczej zycie nasze łezbije się jako te pełty łoskole. Taki był mój swok. Najważniejsze być człowiekiem, resztę na mój dusiu nic, ale to nic nie worce. Nie wiem, co wam o tym powiedzieć, bo swok nie rod o tym gwarzył. Jak już to tak po cichutku, a w gwarze słysno było, jakoby coś z innego świata przysło. Jo to zaś do terejsa cujem, jako we mnie mrowie przechodzą. Orawa to rzeka przepiękno, ciągnie się między wierchami paradno i siumno, ale Orawa to też wartko i faleśno, a i mo w sobie coś strasnego, jako by wypływała kasik z ciemnych, ognistych postaci. I tak cichutko, prawie septający do łuska, kiesik z wieczora łopedział mi swok, jako to przy krasnej horce uwidział wodnika. Była mgła, ale tako leciutko pływała se nad wodą i pomaluczku sła chore. A tu bez kurdy jo cóż widzę, topielec, taki mały, szkaradny cłek, skóra jako u ziaby, swijo się jakoby jakoś gadzina, a łocy bielućkie, ze zmrozić się naroz moze i ten topielec tak do mnie gwarzy. Woda nos poniesie i na dno zaniesie, ale jo zawdy spokojny, zwady nie sukom, przezegnąłek się, powoląłek Boga i gwarzym do tego topielca, co to furt na pełcie mi siedzi. Dejze mi ta pokój, bo jo pełtnik i Orawa to moja rzyka, ale on besty jo dali swoje. Woda wos poniesie i na dno zaniesie. Rzekę nie wiedziel zym, jak zek hipnął ku niemu i pras go w kufę i tak nim wyobertało, wymrawiło i wpadł do wody, ale ciert jeden dali się do mnie drze. Woda wos poniesie i na dno zaniesie. Jo się ta nie obzierał i no dawał jak poziór, co by szczęśliwie dopłynąć. No i wiecie, wdy na wiesnę Orawą pływały pełty i wdy mój dziadek seł w dolno ziem, ale wdy wracał, choćby nie wiem co i kany, jakie dobroci tam na Madziarsku były. Wdy wracał i kiedy już widział Babio Górę, to mu się na sercu lekcy robiło.